Moje myśli wracają do tamtych bolesnych chwil i są tak samo okrutne jak do szkoły, do której chodziłem. I wystarczy chwila, co bolesne, by do mnie wróciło i mnie budziło godzinami. Nawet jak się odsunę zbyt daleko, trudno mi rzeknąć żegnaj. I kiedy jestem w swym sennym transie, próbuję przezwyciężyć ból. A kiedy mi się udaje i myślę, że jestem silniejszy, dotyka mnie światło. Dotyka mnie światło. Światło dzienne. I kiedy myślę, że przezwycięża mnie strach przed waszą utratą, nie daję po sobie poznać oznak rozpaczy. Kiedy jestem jednak przy was, żal rozlany spływa ze mnie jak ciecz. Penetruje niebo pełne szarych chmur, szukając prawdziwego blasku. Jednak kiedy odnajduję blask, znów zbiera się nad nim szary dym. Kiedy próbuję przezwyciężyć ból i zapomnieć o was na dobre, dociera do mnie światło, które mi świeci, które mi świeci. I kiedy jestem w swym sennym transie, próbuję przezwyciężyć ból. A kiedy mi się udaje i myślę, że jestem silniejszy, dotyka mnie światło, dotyka mnie światło. Och, światło, światło, światło dzienne. Och, światło, światło, światło dzienne. I kiedy udaje mi się zapanować nad bólem, jestem silniejszy. I kiedy udaje mi się odgonić szary dym, jestem przepełniony blaskiem. Światło, och światło, światło dzienne. I kiedy jestem w swym sennym transie, próbuję przezwyciężyć ból. A kiedy mi się udaje i myślę, że jestem silniejszy, a kiedy mi się udaje i myślę, że jestem silniejszy, dotyka mnie światło, dotyka mnie światło, och światło, światło, światło dzienne, och światło, światło, światło dzienne, światło dzienne.